Siemanko, z tej strony Flatwhait, witam was w kolejnym odcinku z serii Metin2 Polyphemos. Jak zdążyliście już pewnie zauważyć, nie było mnie trochę czasu, co było związane różnymi losowymi czynnikami, natomiast mam nadzieję, że no takie mam wrażenie, że już to jest ten moment, w którym ta motywacja trochę wraca. Możliwe, że pojawi się troszkę więcej czasu, no i te odcinki będą bardziej regularne, nad czym też popracuję. Z góry wam powiem, że w tym odcinku nie spodziewajcie się, że tutaj będzie jakiś super giga progres, natomiast parę ciekawych rzeczy myślę, że zobaczycie. Krótko mówiąc, będzie to takie streszczenie w sumie okresu mojej gry od września do końca grudnia, bo po grudniu dopiero tak naprawdę ruszyłem, że tak powiem, no bardziej na grubo. Także jak już zauważyliście, Jotun jest cały czas bity, a na ninja otwieramy sobie w tym czasie jajko Alastora, żeby już tutaj dni się nabijały. Niestety typ zwierzaka czwarty, no ale cóż, i tak jak będzie miał 400 czy 500 dni, to można go zmiksować. Troszkę, żeby sobie dopomóc woja, otwieramy tutaj skrzynię szczeniaka, no i zobaczymy, czy siądzie nam jakiś boczuś. Niestety nie. No ale cóż, jak to bywa w Metinie, nie poddajemy się po porażce. No i klikamy sobie buty na 7, które też się nie powiodły, więc można to już uznać za lekkie pasmo porażek, które nas czeka. I teraz tak, zastanawiałem się, nad co wydać te wony zarobione w poprzednim odcinku i stwierdziłem, że jedną z takich ważniejszych dla mnie rzeczy teraz będzie naszyjnik. I udało mi się znaleźć coś takiego, co ma 2 KHP i 10 kryta. Uwierzcie mi, że tańszych nie było, no a do tego jeszcze jest wartość, więc może przyszłościowo się przyda. No i pewnego dnia, jak pykając sobie, zauważyłem, że na przylądku Smoczego Ognia pojawiły się bossy i metiny, co nie było nigdzie zapowiadane w sumie na forum. Było to w sumie jakoś w październiku. No i stwierdziłem, że tak, wybiorę się tam i zobaczę, co tam w ogóle jest. No ale jak zobaczyłem chodzące Reapery i lemurów hrabiów, no to zbyt długo tam nie zagościłem. Trochę sobie pozbijałem tych bossów i metinów, ale nic ciekawego tam finalnie nie zarobiłem. Oddajemy sobie także biologa na ninja, mamy tutaj 10% siły ataku na stałe, czyli no jest to jeden z najważniejszych biologów, bo no daje sporego boosta. No i też stwierdziłem, że musimy sobie wymiksować zbroję na Surę, ze względu na to, że chcemy nim przebić jednak 95 poziom. Tutaj siadły fajne bony, 10 błyski, 10 strzały, ale stwierdziłem, że to nie to, więc zwyczajnie miksowałem dalej. No i co nam tutaj wejdzie, zaraz zobaczymy. I no tak, 15 błyski, 15 wiatr, stwierdziłem, że to zostawimy, bo zmianek nie było zbyt dużo. Na WP-ku mamy już przebity 95 level, więc zmianeczki oczywiście ładujemy w zodiaki, no bo fajnie byłoby coś w nich wymiksować. No najlepiej to wiadomo, jakieś 40 średnie i 10 szycie.
Ale nie można mieć wszystkiego. Oczywiście nie możemy też zapomnieć o naszej farmie korów, którą trzeba na bieżąco oddawać, a jak zdążyliście tutaj zauważyć, zacząłem też ekspić gildię. Jest ona nam niezbędna po to, żeby dodać sobie żywioły, za które niekoniecznie chciałbym dopłacać, no i też nie chciałbym się później bawić w jakieś zastawy, jeżeli chciałbym, żeby ktoś mi ten żywioł do sztyletów w przyszłości dodał. No a to też jest jakiś dodatkowy zysk, jeżeli ja już sobie dodam żywioły, to zawsze będę mógł je sprzedawać po prostu. Także mamy pierwszą ważniejszą chwilę, jeżeli chodzi o ekspienie gildii, czyli 3000 expa do oddania, 3 kliknięcia możemy zrobić na tej właśnie postaci. No i przebijamy sobie po prostu 21 poziom. Jeżeli chodzi o to, możemy na chwilę obecną tylko i wyłącznie dodawać żywioły, ale nie mamy cofek czy też zmianek żywiołu. Co do naszej farmy, zacząłem ją powiększać w ostatnim odcinku, no i stwierdziłem, że to nadal za mało i chciałbym mieć około 200 czy nawet może 300 tych postaci, więc trzeba zrobić sobie jakiegoś dropka, który będzie miał po prostu 30 level i będzie mógł dropić oraz właśnie expić te postacie. W międzyczasie, to już jest klip w sumie z listopada, był event yutnori, czyli wiecie, ta gierka planszowa, w której trzeba klikać, strasznie denerwująca. No, trochę się tego nadrobiło, więc wystawiam to, bo wony są potrzebne na przepustki i tak dalej, i tak dalej. Także mamy pierwszy zbiór wonów. 24 wony pojawiły się na sklepie, zeszło dosłownie wszystko. Także mamy już jakiś zalążek tego, co potrzebujemy na przepustki, żeby wyekspić więcej postaci. Dodatkowo przebijamy WP-kowi 100. level, tylko i wyłącznie ze względu po to, żeby mógł założyć pas oraz hełm. Zauważyłem, że podczas ekspienia w grocie nie tyle wystarczy ekspić te postacie w party od PT, co po prostu damage, kwestia szybkości wybijania spota jest bardziej istotna niż to, że możemy ekspić w party w grupie. Więc po prostu przebijamy 100. level, żeby WP-kowi zwiększyć ten damage. Oczywiście stwierdziłem też, że wojowi przebijemy 115 level, więc odbieramy sobie lizaka, którego tutaj wylosowałem kiedyś w kole. No i to też mi da dodatkowego boosta, żeby po prostu wygodniej sobie dropić, bo mimo tego, że daję radę na Jotunie i tak dalej, bez item shopu kompletnie, tak po prostu bardziej chce się grać, jeżeli ma się ten damage zwyczajnie większy. Chciałem też tutaj zakupić 200 karasi złocistych, no bo postaci będę ekspił ogrom i niestety ktoś po prostu mi je podwędził z rynku i no, finalnie ich nie kupiłem, po prostu musiałem ekspić bez nich. Co do WPK. Kolejna rzecz, zbroja. Trafiła się taka za 2 wony, 15 błyskawice, 1,5 HP, jakieś tam procenty do PE, co też jest istotne, żeby nie musieć dokładać cały czas niebieskich potek na presubie czy na maxi po prostu na takim WPK-u. No i tutaj hełmik, który też ma 5 do PE i 15 błyskawice. Chciałem już po prostu, żeby ten WPK Sztywno sobie stał w grocie na spocie bez kostiumu. Co do ekspienia gildii, no to też trzeba zaznaczyć, że nie jest to tani biznes, bo żeby 70 postaciami wyklikać gildię do 24 poziomu, już pomijając kompletnie czas, potrzebne jest około 25 kk na postaci, czyli łącznie jakieś 17,5 wona. Samych yangów trzeba przepalić, żeby właśnie taką gildię do 24 poziomu wyekspić. To też musiałem prędzej czy później zrobić, więc te wony, które zarabiam na bieżąco, są utylizowane. Więc zaczynamy przygotowania WPK do groty już pełną parą. Chciałem mu tutaj założyć chociaż pasek plus 6, bo to jest zawsze dodatkowe 3 na potwory. No i sami widzicie, jak on wchodzi. No, zwyczajnie ciężko, ale no, do plus 6 musi się jakoś udać. Troszkę tych bodzi tutaj przepalę, kryształów energii też, ale no, nie ma co się dziwić. To jest taki item, który raz wchodzi od strzała, a raz po prostu trzeba się z nim namęczyć i tych odłamków przepalić parę tysięcy. Tutaj na szczęście bardzo szybko udało nam się go, no, bardzo szybko, stosunkowo szybko udało nam się go wbić na plus 6. W item shopie pojawiła się skrzynka z minidalem za 100 SM, więc stwierdziłem, że sobie ją kupię. No, jak już mam lizaka, to jeszcze bardziej sobie podboostuję damage, a przy okazji będę mógł wygodnie zbijać smoka. Także jak widzicie, na takim odpale Jotun w ogóle już jest wciągany nosem. Damage wchodzi fajny, mamy więcej HP, więc w zasadzie praktycznie się nie przewracam. Nawet już bijąc w ognistych butach, a nie w oceankach. Także zrobiłem sobie tutaj, polatałem trochę tych Jotunów, zresztą później też zobaczycie, że tych skrzynek troszkę było. Berany też schodzą, może i mozolnie, ale to jest, zauważyłem taki boss, że jest bardzo losowy. Raz schodzi w 10 minut, a czasami trzeba go pomęczyć po prostu 20 minut. No i tutaj jak widzicie sklepik, trochę skrzynek bagniaka, trochę skrzynek Jotuna, no i jeszcze mieliśmy ze starego eventu OK skrzynki, więc stwierdziłem, że też je wystawię, bo potrzebuję już je po prostu spieniężyć. Także tak, generalnie farma korów jest już wyekspiona, nie pokazywałem tego ze względu na to, że no, zwyczajnie widzieliście już w poprzednich odcinkach i mamy łącznie 205 postaci, z czego 5 właśnie znajduje się na naszym obecnym mainie, czyli Woju, i stwierdziłem, że te kory, które są właśnie na tych 5 postaciach, zwyczajnie będę sobie klikał częściej niż całą farmę, no bo na bieżąco potrzebuję tych wonów, a nie zawsze jest czas, żeby iść na bossa i je po prostu zarobić, a coś się kręcić musi. Także jak widzieliście, tam klikanie do antyków całkiem fajnie siadło jak na taką ilość. No i trzeba wystawić jeszcze raz okejki, tylko w mniejszych ilościach, ze względu na to, że chyba nikt nie chciał widocznie 200 w staku od razu za jednym razem kupić. Dodatkowo wystawiłem kolejny sklep z jakimiś tam pierdołami, które miałem, które mi pozostawały, no bo trzeba tę forsę robić.
No i można zapytać dlaczego. A no słuchajcie, po to, że wtedy był już odpalony event Goblina. To była jakaś połówka listopada, kiedy była ta wyspa skarbów z Goblinem i na gwałt potrzebowałem właśnie złotych kluczy, złotych skrzynek, szkatułek, żeby po prostu otworzyć sobie i mieć na... A dlaczego się na to rzuciłem? No bo był to mega opłacalny event, to jest pierwsza sprawa, a poza tym leciało tam mega dużo odpałów typu właśnie ataki i obrony Boga Smoków, gdzie ataki mnie super interesują, no bo jeżeli na farmie ich dużo, a w przyszłości zacznę sobie biegać hydrę, to będę mógł ją sobie po prostu biegać bardzo długi okres na atakach, aż po prostu nie ulepszę postaci do takiego stopnia, że nie będą mi one zwyczajnie potrzebne. Więc ponownie zbieramy sobie wony ze sklepu. No i rozpoczynamy ich utylizację. Jak widzicie, 400 szkatułek złotych już kupione. Teraz wystarczy dokupić klucze. No i polecimy na ninja to wszystko otworzyć. Na ninja już widzimy, że wszystkie złote szkaty otwarte, ponad 200 przepustek w ekwipunku, więc można sobie tego goblinka biegać. Tylko był taki jeden mały problem, że ninja miała bardzo mały damage, więc trzeba było go troszkę podpompować. Także wziąłem się za ulepszanie hełmu, no bo tam mamy magiczny krótkodystansowy atak, żeby on był chociaż plus 8, bo to już jest tak naprawdę spory boost. No i trzeba było to po prostu zrobić. Na plus 5-6 się troszkę pomęczyłem, ale udało się finalnie. Przerzuciłem ekwipunek zwoja, szarfę. Ninja oczywiście jest bez żadnej alchemii. Od razu wyjąłem sobie jeszcze sztylety tam tej broni dla młodego bohatera, bo zwyczajnie biła troszkę więcej niż moje hakramy. No i zacząłem biegać tego goblina. Teraz już mogłem na spokojnie te mopki stosunkowo szybko wybijać i robić go na samej szybkości ruchu, bo jeżeli nie wiecie, każde ulepszenie tego goblina za każdym razem, kiedy weszło się na tą mapę, kosztowało yangi. Te mniej ważne, czyli witalność, obrona i tak dalej, kosztowały 500k, no ale w skali kilkuset tych dungeonów, no to trzeba było jednak wziąć to pod uwagę. Przebijamy sobie tutaj 10. rundę goblina. Jeżeli nie wiecie, to później za każdym razem, za każdą przebitą rundą otrzymywało się już tylko nagrody z rundy 10. Niestety tutaj nie mam materiału nagranego podczas tego eventu, jak to konkretnie wyglądało, więc też nie chcę tłumaczyć od A do Z, jak działał ten event konkretnie, no ale sami zobaczcie, jak tutaj te itemki padają. Także no, to jest już coś, co mnie zmotywowało na tyle, że stwierdziłem, że wszystkie wony, które zarobię, przepalę po prostu na przepustki do goblina. Czyli tutaj, jak widzicie, kolejne 40 wonów przepalamy na to, żeby kupić sobie złote szkaty i tego goblina biegać jak najwięcej. Więc zobaczcie sami, jak to konkretnie wygląda. Każde przejście ekranu w tym momencie to jest klip, który był nagrywany co około 5 do 6 goblinów maksymalnie. I zobaczcie, ile tych itemów ciekawych tutaj wpada.
Także czy według was było to warte tego? Ocencie sobie sami, natomiast według mnie jak najbardziej. Tym bardziej, że teraz jeszcze odbieramy sobie nagrody za kolejne rundy Goblina, gdzie można było dostać eliksir białego smoka. Coś to działa na zasadzie duszy i ma tam 5000 ładunków, czyli 5000 hitów możemy zadać i ten eliksir zwiększa nam zadane obrażenia o 10%. Także dla mnie, jako nowicjusza, powiedzmy jeszcze, kiedy wejdę pierwszy raz na Hydrę czy na Melej, chociaż na Melej myślę, że nie będę tego musiał używać, ale w momencie, w którym wejdę pierwszy raz na Hydrę, na pewno może mi to okazać się przydatne. A skoro już mówimy o takich wysokich dungeonach jak Melej czy Hydra, to wypadałoby coś zacząć robić w tym kierunku. Także z Goblina udało nam się uzbierać prawie 400 zmianek, no i stwierdziłem, że właduję wszystkie we właśnie zodiaki. Znaczy oczywiście do momentu, do których coś siądzie. No i tak jak teraz widzieliście, było tam 36% średnich i 3 bądź 5 szycia, ale i tak postanowiłem to zmiksować, bo no, nie interesują mnie takie przeciętne bony. Jednak chciałbym mieć już te średnie około 40, no i przynajmniej właśnie do tego szycie. Jak to wyjdzie? No zobaczcie sobie sami. Tutaj przeskipowałem wam sporo zmianek, bo zwyczajnie nic nie wchodziło, a zostawię was już tutaj z muzyczką do końca. Zobaczycie, jak to się potoczy.
Także ilość zmianek zbliża się do zera, co wcale mnie nie ucieszyło na tamten moment i finalnie nie udało się nic wbić, więc stwierdziłem, ok, mamy jeszcze się na czym odkuć, ponad 100 skrzynek ksiąg zwierza, więc no łowca jakiś musi polecieć po prostu, tak? No niestety nie, jak się okazało, więc no cóż, szukaliśmy kolejnych plusów w jakże pięknej grze zwaną Metin2. Może tych SM-ów nie mam zbyt wiele, ale no jakiś hełmik wykręcić muszę. No i jak widzicie, czuję się, jakbym kręcił zmiankami z B, bo nawet żadne maksymalne bonusy nie wchodzą. Lecz jeszcze jedna partia zmianek, może coś tutaj wejdzie. No niekoniecznie. Gra definitywnie strzeliła sobie na mnie focha. Ale ja się nie poddaję, bo mam ostatnie SM-y, resztki po prostu, więc no musi coś wejść. Tym bardziej, że ja szukam tylko 15 wiatr albo 20 diabły. Nic więcej mnie nie interesuje. No i w końcu weszło ostatnią zmianką te 20 na diabły, więc ninja będzie miała jakiekolwiek pole do manewru, żeby śmigać sobie po zaklętym lesie i przebijać level. A ja wojem oczywiście klepę bossy, no bo jakoś te wony zarobić trzeba, bo z samego goblina nie mieliśmy tak naprawdę możliwości jakby zwrócenia sobie tych yangów. Tak naprawdę one zostały zainwestowane raz, a zwrócą się dopiero za jakiś czas, kiedy będę biegał chociażby melej i będę mógł sobie wspomagać postać zwyczajnie atakami Boga Smoków. Atakami Boga Smoków. Chociaż w sumie no była pewna możliwość, żeby wyciągnąć yangi z powrotem z przepustek na goblina, ale no to było coś na zasadzie tego, żeby wymiksować jakiś fajny przedmiot i go sprzedać, co jak widzicie no niezbyt się udało, ani nie siadła książka łowcy potworów, więc pod tym kątem słabo, ale i tak nie mam czego żałować. Także co, wony na odpał zarobione, więc trzeba z tym lecieć. Przebijamy szamance 115 poziom, bo fajnie byłoby na niej wbić kiedyś czempiona. No i w międzyczasie na drugim koncie dzieje się to, czyli wbijanie 7-5 levela na supach, od melee oczywiście. A jeszcze na innym koncie dzieje się z kolei to, czyli przebijanie WP-kiem właśnie supów z 7-5 do 9-0 levela. No i kolejne przepalanie wonów, czyli kupujemy pelerynki, żeby szybciej ekspić Harry. Po prostu. Sporo ludzi pisze do mnie w grze o to, jak wygląda farma, jak ja ją klikam i jak to robię, że w niecałą godzinę jestem w stanie przeklikać no bagatela 205 postaci razem z wyekspieniem gildii. No to widzicie, u mnie to wygląda w ten sposób. Odpalam sobie po prostu 12 kont na jednym ekranie i zwyczajnie klikam. Także to dla tych niedowiarków, którzy nie chcą mi wierzyć, że da się odpalić 12 okien Metina na jednym ekranie.
Także tak, zaczynaliśmy ten odcinek na klipach z września, a tutaj już jest połowa grudnia, gdzie ja wbijam 23 poziom gildii i jesteśmy już tylko jeden poziom od tego, żeby móc samodzielnie sobie dodawać żywioł. Tutaj kupujemy sobie łuk wężowy, żeby dodać go do szarfy. I teraz zapytacie, skąd wzięła się szarfa 20 w moim ekwipunku? Otóż tutaj specjalne podziękowania dla użytkownika Sanek Hunter, który w ramach prezentu mi ją wysłał po prostu pocztą. Także dziękuję Ci, Sanek, bardzo i muszę powiedzieć, że bardzo ona mi się przydała, ponieważ miałem dwa konta, na których były postacie 61 poziom i był odpalony event płatków śniegu, więc dzięki temu, że miałem tą drugą szarfę, dużo lepiej mi się po prostu dropiło nie dość, że kory, no to jeszcze właśnie te płatki śniegu. Oczywiście podczas świąt też nie mogło zabraknąć eventu OK, który też swoją drogą w pewnym stopniu spożytkowałem, bo raz, że dropiąc kory i płatki śniegu, no to jeszcze po prostu miałem postawione autołowy, czy to na woju, czy na WP-ku. Także troszkę tych okejek też mi się uzbierało, sami zresztą zobaczcie, tyle tych skrzynek nadropiłem przez cały event. Nie jest to jakaś super mega duża ilość, ale ja bardziej się skupiałem akurat właśnie na evencie płatków śniegu, który też zaraz, jak zobaczycie, no udało mi się, myślę, że bardzo dobrze wykorzystać. Także na WP-ku nie mam tych skrzynek płatków śniegu jakoś dużo, ale no tutaj 200 otwieramy dla testu. No jak zobaczyłem tą ilość zmianek z 200 skrzynek, to troszkę się przeraziłem i no muszę powiedzieć, że nie leciały one w tym roku najlepiej, ale za to ilość małych błogosławieństw była już taka bardziej optymistyczna. Także co nadrobiłem, no to wypadałoby od razu w coś wrzucić. I tutaj przekładamy sobie jakieś tarcze. W jednej mi nie weszło NNO, a w drugiej małymi błogosławieństwami w ogóle nic nie zmiksowałem. Także no trochę słabo. A wszystkie zmianki, które mamy aktualnie ze supów na melee, no to ładujemy sobie w sztylet Zodiaku, bo wypadałoby to popchnąć. A jak to wyjdzie, no to zobaczcie sami. No i w końcu to, o czym mówiłem, czyli 5000 szkatułek płatków śniegu. To na nich właśnie się skupiałem głównie w grudniu. A to dlatego, że to kolejne źródło ataków oraz obron Boga Smoków, które no będą przydatne. A jeżeli na farmie ich milion, to będę mógł sobie z nich korzystać kiedy tylko chcę, nawet nie wiem, zabijając dzikie psy. Także teraz czas to otworzyć. Oczywiście zgadnijcie, kto sobie przygotował bardzo dużo miejsca w ekwipunku na otwieranie 5000 szkatułek płatków śniegu. Tak to ja. Tutaj mniej więcej w połowie otwierania już widzicie, ile jest tych ataków i obron, czyli po 500. Także no, już można sobie przewidzieć, że będzie tego około 1000.
No i w ten właśnie sposób, moi drodzy, to wygląda. Mamy sporo zielonych potek, które można używać obok jakby tych standardowych zielonych dużych. Fioletowe potki 60, które może nie są jakoś mega istotne, ale tak, najważniejsze, prawie 1000 ataków i obron Boga Smoków, 260 małych błogosławieństw, prawie 100 zmianek, czyli coś, co mi się w tym wszystkim podoba najbardziej. I tutaj mamy przykład jednego z tych bardziej felernych itemów, czyli przepalenie już łącznie w sumie w tą tarczę kilkudziesięciu zmianek nadal nie zaowocowało pojawieniem się tam odporności na omdlenia, co też mnie trochę sfrustrowało. A z racji, że zmianek nie było dużo, no to stwierdziłem, że resztę przewalę w zodiaki, no bo w końcu trzeba wymiksować jakieś średnie. No ale tym razem nie będę was zanudzał, bo jak możecie policzyć, no tutaj dorzucamy kolejne 70 zmianek do interesu, więc myślę, że na spokojnie można już powiedzieć, że 500 zmianek w te zodiaki wrzuciliśmy. No i zobaczcie sobie efekt. No i słuchajcie, tak wygląda moje szczęście w miksowanie rzeczy, jeżeli chodzi o średnie. Mam wrażenie, że już je dawno wykorzystałem gdzieś na innych serwerach, ale nie poddajemy się. Oddajemy sobie biologa. Tutaj już kończymy czerwone konary, czyli zostały nam tak naprawdę na ninja tylko notatki oraz dwa biologii u Sury, czyli u Seona bodajże. No i tak, tym jakże pozytywnym akcentem będę już zmierzał do końca tego odcinka, ale co mogę wam zdradzić? To są klipy z końcówki grudnia. Od stycznia zacząłem grać troszkę bardziej intensywnie i musiałem zmienić lekko plan na grę. I tutaj myślę, że w następnym odcinku już będzie się działo, także zostawcie subika z dzwonem czy łapką w górę. Mi będzie miło, wy będziecie zadowoleni na pewno z następnego odcinka, tak mi się wydaje. No i co? Ja byłem Flatwhait, siemanko.